Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Menadżer Betardu już awizował skład na niedzielne starcie. Brakuje w nim Troya Batchelora. Dla kibiców nie może być to niespodzianką. Jeżeli pojedzie rewelacyjnie na treningach, drogi na mecz z Włókniarzem zamykać mu nie będę, mówi Baron.
To są zawodnicy, którzy na tą chwilę jadą najlepiej. Nie mieliśmy okazji zobaczyć Batchelora na treningu, bo dzisiaj go niestety nie będzie. Natomiast zobaczymy, czy jutro przyjedzie. Jeżeli przyjedzie, no to są możliwe dwie zmiany i zawsze coś można zrobić.
Wrocławianie do starcia z Włókniarzem przystąpią w bardzo dobrych nastrojach. Pokonali przecież w poprzedniej serii Mistrzów Polski.
Chłopacy rozgrywali bardzo dobrze łuki, pomagali sobie nawzajem i oczywiście do tego dążymy. Myślę, że ten mecz też pokaże, że to już jest drużyna, która może jechać.
Plan do starcia z Włókniarzem jest już dopracowany. Namieszać może jedynie kapryśna ostatnio we Wrocławiu aura.
Czwartek, piątek treningi, sobota, mówiłem, jest to dzień rezerwowy, kiedy by nam gdzieś pogoda pokrzyżowała, a ktoś jeszcze będzie musiał pojechać ze względu na, nie wiem, dopracowanie silników i tak dalej, to oczywiście wchodzimy, no i niedziela mecz.
A początek spotkania o godzinie 16:15.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.